W magazynie informacyjnym Jastrowie. Budżet obywatelski, aniołkowe granie, ważna konferencja, żłobek Tuliś, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, ferie. W naszej gminie rusza budżet obywatelski. Na czym on polega?
Mieszkańcy gminy miasta Jastrowie zgłaszają swoje pomysły w postaci projektów, które następnie poddawane są weryfikacji komisji, a te, które pomyślnie przejdą etap weryfikacji, zostają poddane pod powszechne głosowanie. I tu znowu mieszkańcy gminy i miasta Jastrowie mają szansę zadecydować, które projekty zostaną poddane do realizacji.
Zgłoszono jedenaście projektów. Teraz trwa etap ich weryfikacji, a później już tylko głosowanie. Wszystko w waszych rękach, bo budżet obywatelski to wspaniała inicjatywa, która się liczy. W O K J odbyło się cykliczne, muzyczne wydarzenie.
Dzisiaj był to jubileuszowy koncert Aniołkowego Grania. Po raz piąty propagowaliśmy pieczę zastępczą. Chcieliśmy podziękować rodzinom zastępczym za to, że wspierają dzieci, które potrzebują miłości i poczucia bezpieczeństwa.
Co dla dzieci z pieczy zastępczej było tego dnia najważniejsze?
Nie jest ważne, czy dostaną duży prezent, czy dostaną mały prezent. Ważne jest to, że mogą tu być, że możemy my dla nich zaprezentować program artystyczny.
To wydarzenie miało także inny, ważny aspekt.
Uświadomienie naszym małym dzieciom z przedszkola, że są dzieci, które są w innych rodzinach i żeby te dzieci potrzebują dużo miłości, wsparcia zarówno nie tylko od dorosłych, ale również od swoich koleżanek, kolegów z grupy.
Aniołkowe granie to wydarzenie, które wszystkich uskrzydla. W Jastrowiu odbyła się ważna konferencja, na której poruszany był temat remontu ulicy Wojska Polskiego.
Ulica Wojska Polskiego to jest jeden z najważniejszych kanałów komunikacyjnych w mieście Jastrowie. Dlatego też tutaj zależy nam na tym, żeby jak najszybciej podpisać stosowne porozumienie z samorządem województwa wielkopolskiego, który wtedy pozwoli nam i podjąć nasze tutaj decyzje finansowe, zabezpieczenie w budżecie.
To jest kolejny przykład dobrej współpracy między samorządem województwa, a w tym przypadku akurat samorządem miasta i gminy, gdzie rozmawiamy, gdzie porozumiewamy się, gdzie dochodzimy do wspólnych przekonań.
Na inwestycje gmina i miasto Jastrowie otrzymało dwa miliony dofinansowania. Dobrze, że pieniądze leżą na drodze. Projekt związany z powstaniem żłobka Tuliś został oficjalnie podsumowany.
Dzisiaj podsumowaliśmy i zakończyliśmy projekt, który był realizowany właściwie przez ostatnie Dwa lata. Po tych dwóch latach możemy powiedzieć, że mamy kompletny żłobek z docelową liczbą miejsc o wiele większą niż obecnie.
Dzisiaj możemy zobaczyć, jak zaczyna funkcjonować społeczeństwo lokalne, które stawia na rozwój od swoich podstaw, a więc od tej jakże istotnej komórki, którą nazywamy rodziną.
Jaka jest idea powstania żłobka?
Żłobek został utworzony z myślą o najmłodszych mieszkańcach naszej gminy i ich rodzicach. Rodzicom chcemy ułatwić powrót na rynek pracy, natomiast dla dzieci chcemy stworzyć bezpieczne i pełne uśmiechu miejsce.
Inwestycja miała duże społeczne poparcie.
No, inwestycja jest bardzo dobrym rozwiązaniem dla Jastrowia, bo nigdy żłobka w Jastrowiu nie było.
Uważam, że to jest bardzo trafna inwestycja, nawet bym powiedziała, że to jest inwestycja roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Bardzo się cieszę, że została poparta przez prawie wszystkich radnych i wyjdzie naprzeciw oczekiwaniom rodzicom.
Potrzebna i udana inwestycja. Teraz rodzice i dzieci mogą spać spokojnie. Tradycyjnie Jastrowie grało z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy.
Dwutorowo jedziemy. Mieliśmy licytację na naszym Facebooku. Już właśnie jak jest, jest pan świadkiem, Państwo odbierają wylicytowane przez siebie gadżety i bardzo fajnie. I teraz będziemy jeszcze mieć występy, a między występami licytacja, albo raczej licytacja, a między nimi występy naszych rodzimych artystów i gości.
Licytacje cieszyły się dużym zainteresowaniem.
Mi się udało wylicytować flagę Powstania Wielkopolskiego, z czego jestem bardzo zadowolony, bo konkurencja była ostra dosyć, ale udało się i się bardzo cieszę.
Flaga biegowa, która mam nadzieję będzie mi e, towarzyszyć w biegach.
Za Wielką Orkiestrą stoją piękne historie.
Kiedy mój y, syn się urodził, a urodził się bardzo wcześnie, bo w dwudziestym dziewiątym tygodniu ciąży, potrzebna była bardzo pomoc. I tylko dzięki temu, że w szpitalu, w którym się urodził, był sprzęt Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, to udało się go uratować.
A czy mieszkańcy naszej gminy mieli hojne serca?
Ludzie są życzliwi, mili i dają jak najwięcej pieniędzy, ile się da. I niektórzy na przykład, jak mogą, dają po pięćdziesiąt sto złotych.
Wielkie zaangażowanie mieszkańców, które aż łapie za serce. Ferie były czasem wielu atrakcji dla najmłodszych. W Okajocie odbył się spektakl Teatru Lalek.
Zaproszono nas jako teatr z spektaklem Śnieżka w reżyserii Tomasza Mana. Forma Śnieżki jest nieoczywista, bo wróciliśmy bardziej do, do tej historii pierwotnej, nie do tej disneyowskiej, kolorowej i wesołej. Dlatego dla niektórych może być to trochę zaskakujący spektakl, natomiast jak najbardziej jest dla dzieci, dla dorosłych też.
Także w Okajocie miały miejsce ciekawe warsztaty.
Uczymy się trochę tej tajniki programowania, o co w tym chodzi, dlaczego to jest Czemu tego się uczymy?
Na czym dokładnie polegały zajęcia?
To jest gra Scooty Go. Ona polega coś na tej zasadzie, że mamy pewną postać w grze, w tablecie. Tą postacią kierujemy za pomocą może podobnych do puzli takich bloków. Z tych bloków tworzymy instrukcję, podobną do instrukcji obsługi jakiegokolwiek sprzętu. Krok po kroku nasza postać w grze wykonuje czynności, które same, sami wyznaczymy i musimy tak ją pokierować, żeby wyznacz-, wyznaczony cel spełnić.
A jak podobało się uczestnikom?
No fajnie, dzisiaj to, dzisiaj fajnie gra mi się, to jakoś mi idzie.
Ciekawie było także w bibliotece.
Na tegoroczne ferie zaprosiliśmy dzieci, które zostały w mieście. W pierwszym tygodniu ferii odbywały się zajęcia, dzięki którym dzieci przygotowały prezenty dla swoich babci i dziadków z okazji zbliżającego się ich święta, ale były też i zajęcia edukacyjne, były eksperymenty śnieżne, był dzień na gry Scotty Go, które były uruchamiane za pomocą tabletów. W środę dzieci przygotowywały też krajobraz zimowy zamknięty w słoiku, a dzisiaj mamy zakończenie ferii zimowych.
Czy propozycje przypadły dzieciom do gustu?
No się dobrze bawiłem, bo zawsze można sobie tutaj coś y, zrobić, a nie siedzieć się nudzić w domu.
Był także czas, gdzie można było się czegoś nauczyć.
Nauczyłam się oczywiście odwagi i jakby jestem już bardziej odważna, bo miałam problem właśnie z tym i bardzo fajnie mi się tu spędza czas, nie nudzę się.
Działo się także w świetlicach wiejskich. Zobaczmy, jak wyglądało to w Samborsku.
Staraliśmy się dzieciom ofertę przedstawić taką, żeby każde mogło sobie coś dla siebie znaleźć. Były zajęcia zarówno sportowe, kulinarne, plastyczne, artystyczne. Dzisiaj jeszcze mamy raz zajęcia artystyczne. Może przygotujemy króciutki występ pod orkiestrę. A także dzieci mogły skorzystać codziennie z jakiegoś innego poczęstunku.
Dzieci nie nudziły się także w Brzeźnicy.
Mamy masę solną, mamy różnego rodzaju takie kulinarne, gofry, naleśniki, zajęć dużo plastycznych, w zależności od tego, jak dzieci sobie, jaka jest grupa wiekowa dzieci. Zajęcia są od godziny czternastej do godziny szesnastej. Najpierw są zajęcia takie plastyczne, wyciszające troszkę, a później są zajęcia takie bardziej kulinarne, ewentualnie ruchowe, gry, zabawy, w zależności też, co dzieciaki chcą robić, bo no, głównie o nie chodzi.
Zajęcia odbywały się także w Brzeźnicy Kolonii.
Były zajęcia plastyczne, były zajęcia kulinarne, było rysowanie, były gry komputerowe też.
No zabawa, cały czas zabawa, dzieci jednak pragną ruchu i, i bycia ze sobą to najważniejsze. Byli animatorzy, tak, z zewnątrz też.
No warto moim zdaniem przychodzić, tak jest dużo dzieci, można się pobawić w bajka albo w takie tam zabawy. No fajnie, fajne zajęcie, codziennie coś innego, to babeczki, to jak na przykład robotyka.
No bardzo mi się podobają, no fajne zabawy są i czasami ognisko też jest.
Te wszystkie działania miały nie tylko rozrywkowy charakter.
Kultura dzisiaj to nie tylko zabawa, również ważny dla nas jest aspekt edukacyjny i w tym kierunku też idziemy, do tego kwestie integracyjne, więc nie tylko bawmy się, ale bawmy się przez naukę, uczmy się przez zabawę.
Po reakcjach widać, że naszym dzieciom wszystkie atrakcje się podobały. Można powiedzieć, że w czasie dwutygodniowej przerwy w nauce nasze placówki zdały egzamin.